Sprawdź, czy wektory mają ten sam kierunek i zwrot. Dwa niezerowe wektory mają ten sam kierunek, gdy istnieje taka liczba alfa. Ja może tutaj wstawię literę K, jakoś tak wygodniej. Taka, że wektor U jest równa K razy wektor V i jeżeli K jest większe od zera, to wtedy mamy ten sam zwrot, jeżeli K jest mniejsze od zera, to wtedy mają przeciwne zwroty. Czyli podpunkt A, wektor U ma być równy K razy wektor V, czyli minus dwa i cztery ma być równe K razy jedna druga i minus jeden. Wektor minus dwa i cztery jest równy jedna druga K i minus K, zgodnie z zasadami mnożenia liczby przez wektor. Wektory są równe, to znaczy, że mają jedno, równe współrzędne, czyli jedna druga K równa się minus dwa i cztery równa się minus K. K jest równe minus cztery. No i tutaj dzielę przez jedną drugą, czyli mnożę przez odwrotność, czyli też mam równe cztery. Jest to to samo. K równe minus cztery, czyli istnieje takie K, czyli taki sam kierunek. No a ponieważ K wyszło ujemne, to znaczy, że przeciwny zwrot. Tu ewentualnie mogę to zrobić też w ten sposób, że podzielę jeden wektor przez drugi współrzędne, czyli jeżeli podzielę pierwszą współrzędną wektora V przez pierwszą współrzędną wektora U, to mam minus jedną czwartą. Jeżeli podzielę drugą współrzędną przez drugą współrzędną, to też mam minus jedną czwartą. E, Tutaj w zależności, który akurat wektor V pomnożyłem przez K, mógłbym pomnożyć wektor U przez K, wtedy wyszłoby też minus jedna czwarta. Chodzi o to, że istnieje taka jedna liczba i że ta liczba jest ujemna, co oznacza, że jest ten sam kierunek i przeciwny zwrot. Podpunkt B mam wektor U równa się K razy wektor V.
czyli dwanaście minus dziewięć równa się k dwa minus trzy drugie, czyli dwa k, tu już od razu mnożę przez, przez dwa, jest równe dwanaście i minus trzy drugie k jest równe minus dziewięć. Dzielę przez dwa, czyli k jest równe sześć. Dzielę przez minus trzy drugie, czyli mnożę razy minus dwie trzecie. Tutaj mogę skrócić, czyli k jest równe sześć. Tu i tu jest sześć, czyli k jest równe sześć. Oznacza, że ten sam kierunek i ten sam zwrot, bo k jest dodatnie. Podpunkt C, wektor dwanaście, czternaście jest k razy siedemdziesiąt dwa i osiemdziesiąt sześć, czyli siedemdziesiąt dwa k jest równe dwanaście i osiemdziesiąt sześć k jest równe czternaście, czyli k jest równe dwanaście siedemdziesiątych drugich. To mogę podzielić przez sześć, przez dwanaście, czyli jedna szósta. Tutaj mam czternaście osiemdziesiątych szóstych przez dwa to jest siedem czterdziestych trzecich. Nie są równe, czyli nie mają tego samego kierunku. No jak nie mają kierunku, to już nie sprawdzam też zwrotu. No i ostatni podpunkt D. U równa się K razy V, czyli pierwiastek z dwóch minus jeden, pierwiastek z dwóch, K razy V, jeden i dwa plus pierwiastek z dwóch, czyli K równa się pierwiastek z dwóch odjąć jeden i dwa plus pierwiastek z dwóch K, czyli mnożę drugą współrzędną przez K, jest równe pierwiastek z dwóch. To podzielone przez dwa plus pierwiastek z dwóch, czyli K jest równe pierwiastek z dwóch przez dwa plus pierwiastek z dwóch. Uwalniam od niewymierności. dwa minus pierwiastek z dwóch, dwa minus pierwiastek z dwóch, czyli w liczniku dwa pierwiastki z dwóch odjąć dwa, w mianowniku cztery odjąć dwa, dwójka przed nawias, I mogę dwójki skrócić, czyli pierwiastek z dwóch odjąć jeden. No i patrząc na to, w jednym i w drugim przypadku wyszło to samo, czyli k jest równy pierwiastek z dwa minus jeden, czyli ten sam kierunek. No i to pierwiastek z dwa minus jeden jest większe od zera, co oznacza, że ten sam zwrot. Zadanie szóste. Dla jakich wartości parametru m wektor u ma ten sam kierunek co wektor v? Czyli wektor u musi być równy k razy wektor v. No i ponieważ ma mieć ten sam kierunek, czyli być równoległy, to takie wektory są dwa. Jeden będzie miał zwrot taki sam, a drugi będzie miał zwrot przeciwny. Czyli trzy, jeden równa się k m plus jeden i dwa. Tutaj zwracam uwagę na to, że część osób będzie widziała jeden i dwie dziesiąte. To oczywiście jest yy, pierwsza współrzędna m plus jeden, a druga współrzędna dwa, a nie jeden i dwie dziesiąte. Yy, k m plus jeden razy trzy, yy, nie razy trzy, tylko równa się trzy i dwa k równa się jeden, czyli k jest równe jedna druga, czyli jedna druga m plus jeden równa się trzy razy dwa, czyli m plus jeden równa się sześć, czyli m jest równe minus pięć. No tak, tutaj mówiłem na początku, że wektory będą miały zwrot przeciwny, ale to w niektórych przypadkach, tutaj jak mam jeden i dwa, to oczywiście wychodzi jedna odpowiedź. M jest równe minus pięć. No mógłbym zrobić to w ten sposób, że po prostu podzielić, czyli te współrzędne są proporcjonalne. M plus jeden, czyli pierwsza współrzędna przez pierwszą, to jest to samo, co druga współrzędna przez drugą. Czyli m plus jeden równa się sześć, czyli m jest równe minus pięć. Podpunkt B. To zrobię tak jak tutaj to wcześniej, czyli sześć przez trzy to jest to samo co m kwadrat plus jeden przez jeden, czyli dwa jest równe m kwadrat plus jeden, czyli m kwadrat równa się jeden, to znaczy, że m jest równe jeden lub m jest równe minus jeden. No i podpunkt C.
dwanaście m przez trzy jest równe m do trzeciej przez jeden, czyli trzy m, a tu mogę skrócić wcześniej, jeden i cztery, czyli cztery m jest równe m do trzeciej, czyli m do trzeciej odjąć cztery m jest równe zero, m przed nawias, czyli m jest równe zero lub m kwadrat minus cztery równe zero, czyli m równe dwa lub m równe minus dwa. No i tu właśnie to, od czego zacząłem, czyli dla minus dwóch będę miał wektor przeciwny, dla dwójki będę miał wektor e, zgodnym zwrotem. Dla m równego zero będę miał wektor zerowy. Wektor zerowy e, przyjmuje się, że ma taki sam kierunek, czyli tutaj mamy trzy odpowiedzi.